Nazywam się Martyna Blondowska, mam piętnaście lat, pochodzę z Legnicy, województwo dolnośląskie. Na co dzień y, nagrywam w social mediach oraz y, tańczę.
Nazywam się Wiktoria Bochów, mam osiemnaście lat, pochodzę z Jawora, reprezentuję województwo dolnośląskie. Na co dzień interesuję się modą, śpiewem oraz modelingiem.
Nazywam się Wiktoria Dąbrowska, mam siedemnaście lat, jestem z Wrocławia, z województwa dolnośląskiego. Obecnie jestem maturzystką, dodatkowo pracuję jako stylistka paznokci i content creator.
Cześć, nazywam się Nelly Cafe, mam osiemnaście lat, mieszkam w Kłodzku, województwo dolnośląskie. Pasjonują mnie podróże, interesuję się modelingiem.
Nazywam się Karolina Łuczyszyn, mam szesnaście lat, pochodzę z Nowej Rudy z województwa dolnośląskiego, uczęszczam do drugiej klasy technikum, na co dzień interesuję się sportem.
Cześć, nazywam się Maria Mikołajczyk, mam siedemnaście lat, jestem z Wrocławia i reprezentuję województwo dolnośląskie. Interesuję się gotowaniem i social mediami.
Nazywam się Marta Motyl, mam szesnaście lat, reprezentuję województwo dolnośląskie, pochodzę z Lubina. Interesują mnie podróże, medycyna oraz modeling.